Czekamy. Cześć, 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 witam serdecznie. Mamy dzisiaj kolejny dzień stycznia. Ech, no cóż, dwudziesty piąty styczeń, poniedziałek, ósmy dzień z wyzwania. Ósmy dzień moich live'ów. <laughs> Witam Cię serdecznie. Super, fantastycznie, że jesteś. Poczekam jeszcze chwilkę na parę osób. No i co? I zaczynamy kolejny dzień wyzwania. Dzisiaj przypomnę trzydzieści pięć sekund, jeśli chodzi o deskę i piętnaście powtórzeń na ramiona. Troszkę e, trzeba będzie policzyć, ponieważ nie wzięłam sobie telefonu <laughs> drugiego, więc będziemy te trzydzieści pięć sekund liczyć. Myślę, że będzie ok. E, no cóż, póki co mamy ciemno, bo jeszcze jest styczeń, dnia trochę przybyło, już troszeczkę wcześniej robi się widno, trochę później zapada zmrok, a jest i tak przyjemnie. E, drodzy kochani, dlaczego robimy plank? Żeby wasze ciało było w lepszym stanie, żebyście się poczuli lepiej we własnym ciele, no i żebyście byli silniejsi, tak? <laughs> Dobrze, widzę, że jest parę osób. No to jeszcze raz cześć, cześć, cześć. Wstajemy, wstajemy, robimy co? Rozgrzewkę. Hop. Najpierw ręce. Tak, rozmasujmy porządnie ręce. Jedna ręka, obrociki, druga ręka w jedną stronę, w drugą stronę. Kręcimy, kręcimy, rozgrzewamy się, łokcie rozgrzewamy. Ja troszeczkę kamerę tylko ustawię inaczej, przepraszam Was najmocniej. Ops, będzie mnie lepiej widać? Tak, dużo lepiej. Łokcie, barki do tyłu, mocno, hop. Do przodu, hop. To teraz trochę rękami popracujmy. Na krzyż i wzdłuż. Na krzyż i w pionie. Ćwiczymy, ćwiczymy. Nie odciągamy się. Ja wiem, że jest rano, że jest piąta trzydzieści, że jeszcze się chce spać. Dobra, biodra w ruch. Ale gimnastyka poranna musi być. Takie rozruszanie się poranne bardzo dobrze robi. Endorfiny przybywają. Troszeczkę lepiej widzimy w innych kolorach. Dobra. No to teraz troszeczkę skłonu. Po boki, po boki, hop. Porozciągajmy się troszeczkę przy okazji. Ops, dobra. Prawa ręka, lewa noga, łokieć, kolano, hop.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Nogi są razem, delikatny przysiad, kolana kręcimy, kręcimy mocno, mocno. Witam, witam serdecznie. Na razie mamy rozgrzewkę, za chwileczkę zaczynamy deskę. Nie obejrzysz, albo obejrzysz teraz tylko, bo ci nie chce ćwiczyć. O, spokojnie. Filmik będzie dostępny na internecie. Dobra. Stawy skokowe, kręcimy, kręcimy. Nie obejrzysz na Facebooku, możesz zobaczyć na YouTube. Tam też zamieszczam filmiki. Dobrze, rozgrzejmy do czerwoności. No to dajemy D H. Liczymy sobie, tak? Nie wzięłam telefonu drugiego. No to trzy, dwa, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Pamiętaj, przy desce twoje ręce są pod barkami, na szerokość barków, rozstawione ręce, mocno napięte mięśnie brzucha, mięśnie pośladków i nogi. I raz, i dwa, i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Fantastycznie. Udało się. To teraz, żeby się rozciągnąć, brzuch kładziemy na podłodze, biodra dolegają mocno i robimy kilka wdechów. Dwa, trzy, cztery i pięć. Super, fantastycznie. Dobra, siadamy na piętach. Przyciągamy prawą rękę mocno do siebie. Rozciągamy plecy, obręcz barkową. Oddychamy, oddychamy. Wyrównujemy oddech. Super, fantastico. Druga ręka, hop. Rozciągamy porządnie.
Ops, ręka za siebie. Rozciągamy, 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 żeby nie było zakwasów. A przy okazji troszeczkę bardziej elastyczne Twoje ciało, żeby było. Troszeczkę przedramiona. Pociągnij palce. Poczuj, jak się tutaj wszystko rozciąga pięknie. Oddychamy też. Druga ręka. Super. Dobra. Wstajemy. Najpierw boki troszeczkę rozciągniemy. Drugą stronę. No i oddechy ze skłonami, tak? Głęboki wdech. I schodzimy nisko, nisko, nisko do podłogi. Dotykamy dłońmi podłogi. Znowu wdech i wydech. Wdech i wydech. Zostań w tej pozycji. Poczuj, jak rozciągają się mięśnie nóg z tyłu i Twoje plecy. Super. Ja dziękuję, że byłaś, że byłeś ze mną, że ćwiczyłeś, ćwiczyłaś. Spodobało się? Zalajkuj, udostępnij, skomentuj. Jeszcze raz przypomnę, filmik nie tyle leci on live, on, online, on-line, czyli <laughs> jestem na live'ie, ale też możesz obejrzeć go później na Facebooku jeszcze raz, a i też przy okazji, jeżeli masz YouTube, zachęcam Cię, zajrzyj też na YouTube. U góry jest podane, jest podana etykieta tak zwana, tak? Ćwicz dla zdrowia. Ćwicz dla zdrowia też jest pod tym samym tytułem na YouTube. Zapraszam Cię serdecznie, żebyś tam zajrzała, zajrzał. No i przy okazji polub, tak? Udostępnij, skomentuj. Ja dzisiaj życzę fantastycznego dnia, bardzo, bardzo miłego poniedziałku. No i żeby cały ten tydzień był naprawdę super fantastyczny dla Ciebie. No i do zobaczenia jeszcze raz dzisiaj o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć z tym samym ćwiczeniem, czyli z plankiem. Będziesz? Jeśli nie, trudno. Jeśli będziesz, fantastycznie. Zapraszam. Fantastycznego dnia jeszcze raz życzę. I do później. I do jutra. Pa!